Dobrze, proszę Państwa, myślę, że możemy zaczynać. Dzień dobry. Żeby dopełnić formalności, nazywam się Wojciech Rynkowski, pracuję w firmie Extradom.pl i opowiem Państwu dzisiaj w ramach naszego fundamentalnego webinaru o tym, jak ograniczyć, jak najlepiej kontrolować koszty budowy. Gdybyśmy się tutaj posługiwali językiem klasycznej reklamy, powiedziałbym, że powiem Państwu, jak zaoszczędzić do ćwierć miliona złotych w trakcie budowy domu jednorodzinnego. Oczywiście musiała być do tego gwiazdka i kilka drobnych wyjaśnień, natomiast ta kwota, którą przed chwilą podałem, nie jest całkowicie wyssana z palca i ona ma swoje uzasadnienie, dlatego zaraz Państwu opowiem, jak to zrobić i gdzie rzeczywiście te pieniądze można zaoszczędzić. I pierwsza, być może najważniejsza sprawa, którą chciałbym Państwu dać do przemyślenia, nad którą powinniśmy się wspólnie zastanowić, to jest to, że zgodnie z wiedzą instytucji finansowych, banków, prawie każda inwestycja jest niedoszacowana o około 10%. I jest to o tyle ciekawe, że ja wcześniej pracowałem w banku i ta teza była mi również znana, co nie oznacza, że ustrzegłem się przed niedoszacowaniem inwestycji. I tutaj, żeby nie było tak, że wygłaszam tezy ex cathedra i że mówię o rzeczach, które są jakby abstrakcyjne, mogę Państwu powiedzieć, że podczas ostatniego remontu łazienki, który miałem 2 czy 3 lata temu, właśnie nie doszacowałem budżetu. Jak to się stało? W bardzo prosty sposób. Założyłem, że kupię określony rodzaj kabiny prysznicowej, po czym kiedy poszedłem do znanej sieci marketów, obejrzałem tąże kabinę prysznicową, stwierdziłem, no nie, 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 kupujesz tą kabinę na kilkanaście lat, nie, nie, nie chcę tego. Okazało się, że wyszedłem z zupełnie innego sklepu, z zupełnie inną kabiną, która kosztowała dobrze ponad 2000 zł więcej, co oczywiście, jak Państwo się domyślacie, spowodowało, że kosztorys remontu łazienki został przekroczony o dobre 10%. To było więcej niż 10%. Także nawet jeśli wiemy o czymś, nawet jeśli jakieś zjawisko jest nam znane, nie oznacza to, że będziemy się mogli przed nim ustrzec. Dlatego chciałbym Państwu przedstawić pewne aspekty, na które warto zwrócić uwagę podczas kolejnych przygotowań i kolejnych faz budowy.
Najpierw porozmawiamy o tym, jak na samym początku, na etapie przygotowania do budowy, na etapie wyboru projektu możemy uchronić się przed nieplanowanymi wydatkami. I tutaj mamy kilka dość istotnych kwestii do omówienia. Pierwsza rzecz, którą podkreślam na wszystkich spotkaniach z przyszłymi inwestorami, to jest to, że należy bezwzględnie sprawdzić stan prawny działki. Proszę Państwa, to jest rzecz absolutnie podstawowa i to jest rzecz, która może nam zaoszczędzić ogromnych pieniędzy, a przede wszystkim ogromnych nerwów i kłopotów. Czyli musimy sprawdzić następujące rzeczy. To jest miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, tak zwany MPZP, lub jeśli dla działki, która Państwa interesuje, tenże MPZP nie został przygotowany, to poprosić o wydanie warunków zabudowy. I z tych dokumentów możemy się dowiedzieć, jaki dom można postawić na działce, która nas interesuje, a przede wszystkim jaki jest rodzaj działki, którą się interesujemy, bo może się okazać, że jest to działka na przykład rolna i czeka nas jeszcze cały proces odrolniania tejże działki. Natomiast wracając już do samych zapisów MPZP, zdarzają się bardzo różne zapisy. Jedne są bardzo proste, czyli na przykład zabudowa jednorodzinna wolno stojąca, koniec. A może tam być na przykład określony kształt bryły dachu, sposób usytuowania domu względem drogi i może się okazać, że jeśli na przykład Państwu marzy się piękna, modernistyczna willa, to na działce, którą się Państwo aktualnie interesujecie, nie można jej postawić. Po prostu nie będzie zgodna z zapisami MPZP. Sprawdzenie tego ochroni Państwa przed wydatkami związanymi z ewentualnymi wymianami, poprawkami i tak dalej, jeśli chodzi o zakup czy zamówienie projektu. Następna rzecz to jest sprawdzenie ksiąg wieczystych. To jest bardzo ważny kolejny element, ponieważ wtedy wiemy, oczywiście wiemy, jaką nieruchomość kupimy, wiemy, kto jest jej właścicielem, ale w dziale trzecim i czwartym dowiemy się ciekawych rzeczy. Po pierwsze o zobowiązaniach, jakie ciążą na tej działce, czyli na przykład czy nie ma tam jakiegoś prawa przejazdu na rzecz sąsiada albo prawa wykorzystania przez zakład energetyczny, a w dziale czwartym kwestii związanych z obciążeniami, czyli na przykład długami, które są wpisane na tą działkę. To jest o tyle istotne, że może się okazać na przykład, że w skrajnej sytuacji, jeśli tam właśnie w dziale trzecim są wpisane służebności na rzecz zakładu energetycznego, tak zwana służebność przesyłu, okaże się, że wcześniej czy później staniecie się Państwo właścicielem części linii napowietrznej albo kabla zakopanego w działce. Radzę zwrócić na to uwagę. Ostatnia rzecz to są badania geotechniczne i to jest również, to jest najdroższa z tych czynności, ona kosztuje od kilkuset złotych do 3-4 tysięcy. Natomiast to poinformuje Państwa o tym, jakie warunki panują na działce, zwłaszcza jeśli chodzi o nośność gleby, poziom wód gruntowych i możliwość tego, co na tej działce Państwo będziecie mogli postawić.
Tu jest kwestia związana przede wszystkim właśnie z nośnością terenu, z głębokością możliwych wykopów, bo może się okazać, że macie Państwo wodę na przykład na głębokości 2-3 metrów wody gruntowej, wtedy w zasadzie można budować wszystko, co się tam chce. A może się okazać, że wody gruntowe występują bardzo płytko i trzeba się do tej budowy odpowiednio przygotować i podczas przygotowywania projektu czy jego adaptacji wziąć to pod uwagę i przygotować odpowiednią hydroizolację. Te kroki to jest kilka tysięcy złotych, natomiast może Państwo zaoszczędzić kilkadziesiąt tysięcy złotych związanych z późniejszymi naprawami, późniejszym dostosowywaniem projektu do warunków, które Państwa zaskoczyły, czy ewentualnymi problemami związanymi z kwestiami prawnymi. Bardzo istotne i to jest już pierwszy ze składników. Druga rzecz, równie istotna, to jest inwestowanie w jakościowe, sprawdzone technologie. Często nasi przyszli inwestorzy pytają, gdzie można zaoszczędzić, jak należy oszczędzać, co możemy zrobić, żeby mniej wydać na budowę domu. No, odpowiedź jest bardzo prosta. Należy kupować rzeczy sprawdzone, ale nie należy też przepłacać. Jeżeli ktoś mówi Państwu, że tutaj mamy super nowoczesne drzwi, okna czteroszybowe, tu bardzo niskie współczynniki przenikalności, oczywiście warto się tym zainteresować, oczywiście warto się im przyjrzeć, być może jest to jak najbardziej warte tego wydatku. Natomiast warto też sobie zadać pytanie, po jakim czasie ta różnica w cenie nam się zwróci. A proszę pamiętać, że tych okien w domu jest kilkanaście albo kilkadziesiąt, więc ta różnica będzie dość duża. Kolejny element, który może nam przynieść oszczędności, niezależnie od tego, czy zamierzacie Państwo skorzystać z bazy projektów domów gotowych, takich jak na przykład extradom.pl, czy udać się do architekta, żeby zamówić projekt indywidualny, namawiam Państwa, żebyście zawsze zaczęli szukanie projektu od przejrzenia strony z gotowymi rozwiązaniami, właśnie na przykład Extradom. Dlaczego? Ponieważ jeśli będziecie Państwo szli do architekta, to wypadałoby, żebyście już wiedzieli, czego oczekujecie od tego domu, jakie są Wasze potrzeby, jak chcecie w tym domu funkcjonować i co Wam w tym domu jest niezbędne. I tutaj rzecz, do której również namawiam, namawiałbym Państwa do sporządzenia takiej listy cech projektu, listy cech domu. Po pierwsze, które mieć musi, które mieć powinien, których mieć nie powinien i które go dyskwalifikują. Dlaczego tak? No, odpowiedź jest bardzo prosta. Umożliwia to potem racjonalną i opartą na określonych przesłankach i warunkach ocenę poszczególnych projektów. Ustalacie Państwo te kryteria razem, czy na przykład w gronie rodziny i nie będzie potem zaskoczeniem, że jeden jest lepszy, drugi jest gorszy. Są konkretne warunki, które projekt musi spełniać i w oparciu o te warunki możemy dyskutować, co dalej i który jest najlepszy. Natomiast wracając jeszcze do projektów i do spotkań z architektami, proszę Państwa, Kiedy przeglądacie strony z projektami gotowymi, możecie je obejrzeć. Natomiast w przypadku, jeśli udacie się do architekta, to wizualizacje mogą powstać dopiero wtedy, kiedy powstanie jakiś projekt koncepcyjny, dopiero wtedy, kiedy już będziecie Państwo na jakimś etapie zaawansowania i rozmów z tym architektem, więc będzie to jakby przesunięte w czasie. A tutaj możecie Państwo obejrzeć domy, obejrzeć różne rozwiązania i zdecydować się na ewentualnie konkretny projekt. Plus chciałem też zwrócić uwagę, że jeżeli jesteście Państwo standardową rodziną 2+2 czy 2+1, to na pewno znajdziecie Państwo coś gotowego w naszej bazie projektów domów.